Masz do policzenia taką granicę. Przy x rozbieżnym do minus nieskończoności, no to przyjrzyjmy się tej funkcji. X jest rozbieżny do minus nieskończoności, no to tutaj też ten x też jest rozbieżny do minus nieskończoności. X do potęgi czwartej jest rozbieżny do plus nieskończoności, ponieważ czwórka jest parzysta, a jeżeli wykładniki są parzyste, to takie wyrażenia są rozbieżne do plus nieskończoności. Możesz więcej posłuchać tutaj. X do trzeciej przy x rozbieżnym do minus nieskończoności, to x do trzeciej jest rozbieżny do minus nieskończoności, ale ponieważ tutaj jest razy minus dwa, to to całe wyrażenie jest rozbieżne do plus nieskończoności. Dlaczego x do trzeciej jest rozbieżny do minus nieskończoności? Możesz poczytać sobie i posłuchać tutaj. Czyli masz to wyrażenie, które jest rozbieżne do plus nieskończoności i to wyrażenie, które jest rozbieżne do plus nieskończoności, więc to całe wyrażenie pod pierwiastkiem jest rozbieżne do plus nieskończoności. Bo mamy dwie plus nieskończoności. Razy to wyrażenie, które jest rozbieżne do minus nieskończoności, czyli minus nieskończoność razy plus nieskończoność daje wynik minus nieskończoności. I masz wynik tej granicy. Ta granica, ta funkcja jest rozbieżna do minus nieskończoności. Tylko trzeba coś napisać. To żeby właśnie coś napisać, no to robimy to w ten sposób, że wystawiasz największą potęgę z tego wyrażenia przed nawias. W nawiasie zostaną te wyrażenia przez to x do czwartej, które wystawiłeś. Tu się skraca, wychodzi jedynka. Tu możesz przez x do trzeciej podzielić górę i dół, wyjdzie ten ułamek. No i masz x do czwartej, które dąży do plus nieskończoności, o czym tutaj już mówiliśmy, razy ten nawias i w tym nawiasie masz jeden minus zero, ponieważ ten ułamek dąży do zera, o czym możesz się przekonać, jak posłuchasz tych przykładów. Czyli, yy, czyli to całe wyrażenie będzie rozbieżne do plus nieskończoności, ponieważ plus nieskończoność razy jeden to jest plus nieskończoność. To wyrażenie jest rozbieżne do minus nieskończoności, więc z tego wychodzi minus nieskończoność. Ponieważ minus nieskończoność razy to wyrażenie, które jest rozbieżne do plus nieskończoności, daje minus nieskończoność. No i można to w ten sposób rozwiązać, chociaż już na początku wystarczy yy, przeanalizować ten przykład, przyjrzeć się temu przykładowi, yy, te, temu wzorowi i, i też wyjdzie, że ta granica jest rozbieżna do minus nieskończoności.